Kolejny zapowiedziany airdrop, tym razem w kosmosie projektu Quicksilver Protocol. Wykonamy sobie kilka prostych ruchów, aby dać sobie szansę załapać się na ten airdrop. Zaczynamy. Witam Was na kanale Crypto Podróże, na którym rozmawiamy o kryptowalutach, testujemy różne protokoły, projekty, aby dać sobie szansę na potencjalne darmowe tokeny na różnych sieciach. Polecam Wam również subskrybować ten kanał, aby właśnie takich informacji nie opuścić, no i oczywiście zrobić sobie poprzednie testnety. Są to filmy zawsze oznaczone na żółto, czyli przykładowo ten tutaj oraz ten o Goracol. Zajmuje nam to przeważnie kilka, kilkanaście minut maksymalnie, ale co jest bardzo istotne, mało kiedy musimy ryzykować jakąkolwiek kasę, więc jest to coś, co mnie ogromnie cieszy, bo im mniejsze ryzyko na potencjalną darmową kasę, tym lepiej. Zaczynamy. Tutaj mamy oficjalną informację, za co otrzymamy tokeny od Quicksilver Protocol. Jeżeli będziemy stakeować tokeny Stars, otrzymamy jeszcze w tym roku tokeny QCK w airdropie. Nie wiadomo, czy to będzie marzec, czy to będzie czerwiec, czy to będzie wrzesień, ale powinniśmy te tokeny jeszcze w tym roku otrzymać. Co należy zrobić? Po pierwsze musimy wejść sobie na Osmosis, podłączyć nasz portfel, przesłać sobie tutaj na Osmosis przykładowo Atom albo Osmo i zakupić, jeżeli jeszcze nie mamy, jeżeli nie otrzymaliśmy przykładowo tokenów Stars w airdropie, jakąś określoną ilość. Od razu powiem, nie pytajcie, jaką ilość należy tam wrzucić, aby załapać się na 100% na ten airdrop, bo takiej informacji nie podali. Może być tak, że im więcej, tym lepiej, może być tak, że jakaś określona ilość, przykładowo od 100 w górę, od 1000 w górę, będzie uprawniał nas do odebrania airdropu. Jak tu będzie? Ciężko powiedzieć. Takiej informacji jednoznacznie tutaj nie podali. Tak więc Wam pozostawiam decyzję, ile chcecie wrzucić, nie wiem, czy za dolara, czy za 10 dolarów. A jeżeli uważacie, że dla Was to za duże ryzyko kupować token Stars po to, aby stakeować i ewentualnie załapać się na airdrop od Quicksilver, no to po prostu tą akcję sobie odpuśćcie. Ja w tym nagraniu sieć Kosmos, jak przygotować się na ponad 200 airdropów, pokazywałem Wam, ile stake'uję coinów, aby pod ewentualne airdropy się tutaj kwalifikować. Oczywiście gwarancji nigdy nie ma, no ale jeżeli chcecie, w wolnej chwili sobie to nagranie zobaczcie. Dobra, zamienione i jak już takie tokeny mamy, klikamy Assets i wypłacamy sobie je na portfel, klikając Withdraw. Dam Max, Withdraw i po chwili te tokeny powinny znaleźć się na moim portfelu. Zmieniamy sobie sieć na Stargaze, no i mam już je na portfelu. Dobra, i jak już nasze tokeny Stars mamy na portfelu Keplr, wchodzimy na tą stronę, link do niej zostawię Wam w opisie tego nagrania, klikamy Connect Wallet, Keplr, Approve. Teraz w tym miejscu wybieramy Stars, Approve, następnie klikamy Stake Stars, wybieramy jeden z walidatorów, to już dowolnie od Was zależy, który chcecie wybrać. Możecie kliknąć przykładowo Imperator, Next i podajemy ilość, jaką chcemy stakeować. Ja sobie tutaj wrzucę trochę ponad 100, dajmy na to 105, klikam Next, Stake, Approve. Jeżeli w przyszłości będziemy chcieli te tokeny sobie wybrać, klikamy oczywiście Undelegate, no ale na tą chwilę jeszcze tej opcji nie ma dostępnej. A więc pamiętajcie, jeżeli chcielibyście przykładowo zmienić zdanie i te tokeny odebrać, no to w tym momencie nie będziemy mieli takiej możliwości. No i tutaj mamy również zakładkę airdrop, w której prawdopodobnie niedługo będziemy te tokeny odbierać. Ja Wam oczywiście na grupie telegramowej Krypto Podróże Info dam znać, jak taka możliwość się pojawi. Dajcie również znać w komentarzach, jeżeli macie informację, ile konkretnie trzeba stakeować tokenów Stars, aby na 100% załapać się na airdrop. Jeżeli macie taką wiedzę, to się z nami nią podzielcie. I jeszcze jedna rzecz, aby zwiększyć naszą szansę na ten airdrop. Te zadania wykonywaliśmy już jakiś czas temu, ale jeżeli jesteś osobą nową na moim kanale lub nie wszystkie filmy śledzisz na bieżąco, no to zrób sobie również tą misję. Otwórz portfel Keplr, włącz sobie sieć Quicksilver, skopiuj adres, wklej w tym miejscu, nie jestem robotem i klikamy Request Tokens. Powinniście dostać na wasz portfel 0,00005 tokena. Przechodzimy na tą stronę, czyli miejsce, w którym stakeujemy nasze coiny. Zjeżdżamy trochę w dół, wybieramy jeden z walidatorów. Ja mam tutaj Imperator, zobaczcie. Możecie wybrać podobny, klikamy Manage, Delegate, no i jakąś ilość tych tokenów. Dajmy na to tyle. Nie klikajcie max, ponieważ trzeba zostawić sobie trochę na opłaty. No i klikamy Delegate, Approve. No i zrobione te tokeny stakeujemy u tego walidatora. Powinno to się wyświetlać w taki sposób jak u mnie. Zaglądajcie również od czasu do czasu na governance. Jeżeli jest jakaś propozycja aktywna, no to oddajcie głos, bo to również może być brane pod uwagę. Ja Wam pokażę, o co chodzi na innym przykładzie. Czekajcie, Osmosis. O, tutaj mamy aktywne głosowanie, zobaczcie, voting period. Klikamy vote, wybieramy przykładowo yes, confirm, approve i w taki sposób oddajemy głos. Jak oddacie poprawnie, to wracając w zakładkę governance, pojawi się taka informacja voted. Ok? No ale tak jak mówię, na tą chwilę głosować nie możemy. Pamiętajcie również o tym, że wszelkie instrukcje do tego typu akcji macie zawsze u Mikołaja, to znaczy nie zawsze, ale przeważnie u niego możemy znaleźć. Więc jeżeli chcecie być z takimi informacjami na bieżąco, no to również polecam obserwować jego konto na Twitterze. I druga rzecz, o której chciałbym powiedzieć, jeżeli macie trochę czasu, projekt pyme, nie wiem, czy dobrze wymawiam, poprawcie mnie, jeżeli nie. Tutaj za wykonywanie określonych zadań, za zdobywanie punktów możemy, lub inaczej będziemy mogli w przyszłości wymienić te punkty na ich tokeny, które powstaną. Jeżeli macie ochotę, działajmy. Zostawię Wam również link do Light Paper, abyście mogli zapoznać się z tym projektem w wolnej chwili. Klikamy Sign Up, podajemy imię, nasz username oraz e-mail. Możecie podać e-mail tylko i wyłącznie przeznaczony do akcji, żeby Wam później jakiś spam nie przychodził. Na Waszego maila powinniście dostać kod, który podajemy w tym miejscu i klikamy weryfikuj. Podajemy miasto, kraj oraz datę urodzenia i klikamy finish. No i teraz podłączamy sobie Twitter, zrobione. No i podłączmy sobie Discord. Autoryzujemy, zrobione, klikamy skip. Podłączamy teraz portfel. Pamiętajcie, portfel do airdropu, przykładowo MetaMask i klikamy Get Started. Podpisujemy wiadomość i tak naprawdę jesteśmy już tutaj zarejestrowani. Jeżeli chcecie sprawdzić ilość Waszych punktów, klikamy sobie w tym miejscu oraz profil. I te punkty wyświetlają się tutaj. No i teraz jesteśmy w zakładce Rewards. Zacznijmy od Premium, klikamy Start w pierwszym lepszym. No i mamy informację, nie jesteśmy uprawnieni. Zobaczmy dlaczego. Ok, musimy jeszcze spełnić takie wymagania. Zacznijmy od tego u góry. Te dwa zadania mamy ukończone, musimy ukończyć jeszcze te kolejne. Zweryfikowane, follow na Twitterze, weryfikuj. No i dołącz do Discorda. Klikniemy sobie w tym miejscu, zapoznajemy się z zasadami, jak się zgadzamy, klikamy tutaj, wyślij. Dobra, damy jeszcze to. O, i klikając w tym miejscu otworzył nam się Kolejne zakładki, możemy się przywitać i teraz już powinno zaskoczyć. Weryfikuj. Dobra, udało się. No i możemy odebrać paszport. Odbieramy. No i paszport odebrany. Dobra, to jak mamy to ukończone, to wracamy rewards. Zobaczcie, mamy już 100 punktów. No i wykonujcie sobie każde z poszczególnych zadań. Zobaczcie, tu mamy różne punkty do zdobycia. To już wykonaliśmy. To się zakończyło, więc nie można. No ale spróbujmy na przykład to, co tutaj należy wykonać. Check. Ok, sprawdzimy. No i sprawdźmy, czy należy mi się jakiś airdrop. A, tutaj mamy opcję płatną, także podziękujemy. Ale sprawdźmy. Completed. Ok, wystarczyło wejść. Tutaj completed, czyli wystarczy wejść na tę stronę, nie musimy się rejestrować, broń Boże, za nic nie płaćcie, pamiętajcie o tym. No ale możemy odebrać sobie tą nagrodę i zdobyć kolejne 50 tokenów. Czy nam w przyszłości je wypłacą? Nie wiem. Czekajcie, coś tutaj nie wyszło. Aha, jednak chyba to konto trzeba mieć jednak utworzone. Zobaczymy. No dobra, to założę sobie na fikcyjnego maila. Dobra, tutaj ten reset zrobiłem, hasła. Dobra, zapisałem sobie adres, sprawdźmy, może teraz zadziała. Ok, tym razem się udało, także prosta sprawa. Tylko polecałbym zakładać sobie na jakiegoś fikcyjnego maila te wszystkie strony, żeby później nie było jakichś dziwnych akcji. Sprawdźmy sobie, czy mamy te punkty. No, mamy już 150, także po kolei można wszystkie te zadania wykonywać. Działajcie, jeżeli chcecie, link macie do strony również w opisie tego nagrania. A czy dostaniemy coś w przyszłości? Jeszcze raz powtórzę, nie wiem, może się okazać, że to jest jakiś scam, guzik nam wypłaci w przyszłości i tylko tak naprawdę straciliśmy nasz czas. Dlatego podkreślę, jeżeli w którejkolwiek akcji tutaj wykonywanej teraz czy w przyszłości pojawi się opcja płacenia za coś, wysyłania komuś jakichś tokenów, zatwierdzania jakichś dziwnych operacji, no to po prostu odpuszczacie takie akcje. Odbieramy tylko te punkty, które nie kosztują nas wysiłku za dużo. No i oczywiście żadnych kosztów nie ponosimy, realnej kasy nikomu nie wysyłamy, ok? Tak więc to tyle w tym nagraniu. Mam nadzieję, że było pomocne. Jeżeli tak, zostawcie jakiś ślad po sobie w postaci łapki w górę oraz komentarza, bo dzięki temu ten kanał może rozwijać się jeszcze szybciej, a ja widzę się z Wami już jutro w kolejnym nagraniu. Trzymajcie się. Hej!